Witam Państwa bardzo serdecznie w trzeciej części dzisiejszej konferencji związanej, proszę Państwa, z inwestycjami na terenie powiatu tomaszowskiego. Dzisiaj w tym momencie znajdujemy się tutaj na terenie gminy Rokiciny. Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam pana marszałka Antoniego Macierewicza, który jest tutaj z nami obecny również w miejscowości Rokiciny. Witam radnego Rady Powiatu Tomaszowskiego, pana Jana Balcerka. Witamy bardzo serdecznie. Witam przewodniczącego Rady Gminy Rokiciny, pana Marka Piekarskiego. Witam dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Tomaszowie Mazowieckim, panią Elżbietę Rudzką. I witam wszystkich samorządowców z gminy Rokiciny przybyłych na tą dzisiejszą uroczystość. Proszę Państwa, w sposób symboliczny oddajemy do użytkowania drogę, która oczywiście była wyczekiwana przez mieszkańców gminy Rokiciny od bardzo wielu lat. Udało się to zadanie, proszę Państwa, zrealizować. Kwota związana z tym zadaniem to prawie 2 400 000 złotych, z czego dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych to kwota prawie 1 700 000 złotych. Pozostałe pieniądze po 10% to jest wkład zarówno gminy Rokiciny, jak i starostwa powiatowego. To, co jest ważne, to, co jest istotne, proszę Państwa, otrzymaliśmy najwyższe dofinansowanie, jakie jest możliwe w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, czyli 80%. Także bardzo serdecznie dziękujemy w tym miejscu panu wojewodzie, panu Tobiaszowi Bocheńskiemu. A ja w sposób szczególny, proszę Państwa, chciałbym podziękować temu, który się za nas wstawiał i tak naprawdę dzięki temu to zadanie doszło do realizacji, czyli bardzo serdecznie dziękuję panu ministrowi Antoniemu Macierewiczowi. Proszę Państwa, wspaniała informacja zarówno dla mieszkańców, jeszcze raz, gminy Rokiciny, jak i również wszystkich mieszkańców powiatu tomaszowskiego, a także tych, którzy przejeżdżają tą drogą. W tym momencie oddam głos panu marszałkowi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ta przebudowa tej drogi to naprawdę wielkie osiągnięcie. Jestem pod wrażeniem wysiłku zarówno przedstawicieli gminy, jak i przedstawicieli powiatu, dlatego, bo bez ich starań, bez ich nacisków, bez ich wskazania, jak ważna jest ta inwestycja, zapewne to dofinansowanie, które miało olbrzymie znaczenie i tutaj decyzja pana wojewody jest naprawdę bardzo istotna, zapewne nie byłoby zrealizowane. Zresztą olbrzymie środki własne zarówno powiatu, jak i gminy też odegrały olbrzymią przecież rolę. Ale jest prawdą i trzeba to sobie jasno powiedzieć, że dla rządu Zjednoczonej Prawicy rozwój sytuacji na polskiej prowincji, rozwój polskiej prowincji, uruchomienie właśnie infrastruktury, która umożliwia komunikację, ale i Umożliwia rozwój gospodarczy. Jest najważniejszym elementem naszej polityki i dlatego takie inwestycje będą zawsze wspierane, takie inwestycje będą zawsze dla państwa otwarte. Gdy otwieraliśmy godzinę temu w innym miejscu drogę, od razu nam wskazano następny punkt, który musimy zrealizować. Nie wiem, jak jest w Rokicinach. Jeżeli będzie taki postulat czy taka propozycja, na pewno ją rozważymy, bo chcę jasno powiedzieć raz jeszcze. Rozwój prowincji polskiej jest dla nas najważniejszy. Zrównoważony rozwój to jest linia polityczna rządu Zjednoczonej Prawicy i inwestycje dla polskiej prowincji będą realizowane. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi. A teraz proszę o zabranie głosu radnego Rady Powiatu Tomaszowskiego, pana Jana Balcerka.
Dziękujemy tu przede wszystkim panu marszałkowi Antoniemu Macierewiczowi za stawienie się za nami w województwie i panu wojewodzie. Dziękujemy panu staroście, dziękujemy władzom gminy za ten kawałek drogi. I to wszystko. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu radnemu. A teraz zapraszam do zabrania głosu przewodniczącego Rady Gminy Rokiciny, pana Marka Piekarskiego. Bardzo proszę.
Bardzo mi miło powitać również na terenie naszej gminy pana marszałka seniora, pana starostę. No i chcieliśmy tutaj również podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do remontu tej drogi, bo to, jak ona jest nam bardzo potrzebna, to najlepiej wiedzą mieszkańcy gminy Rokiciny, nie tylko Rokicin, ale całej gminy, bo jest to bardzo droga, która tutaj pół gminy prawie tą drogą się porusza. Także bardzo dziękujemy. Droga ta powstała, myślę, dzięki bardzo dobrej współpracy zarówno wójta gminy z radą, jak i ze starostwem. I tu za przychylność panu marszałkowi również dziękujemy, że się panu wojewodzie również, że się przyczynili do tego, że mogliśmy tą inwestycję wspólnie zrealizować. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu. Pozdrawiamy chorego pana wójta. Mam nadzieję, że szybko dojdzie do zdrowia i będziemy mogli wspólnie planować kolejne inwestycje na terenie właśnie gminy Rokiciny. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję mediom, które nam towarzyszą w dniu dzisiejszym, pomimo takiej niesprzyjającej pogody, ale jak państwo widzicie, pomimo tego uśmiechamy się wszyscy, bo jest rzeczywiście zrealizowana inwestycja, która ma służyć mieszkańcom, ma służyć bezpieczeństwu mieszkańców i tych wszystkich, którzy się potem po tej drodze będą po prostu przemieszczać na co dzień. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.